Dopiero od paru lat na niektórych wydziałach Politechnik, Uniwersytetu Warszawskiego chociażby, działają czy funkcjonują studia, studia podyplomowe, które kształcą menadżerów w nauce. Ten sam problem na przykład istniał w służbie zdrowia, że pytanie było, czy dobry lekarz to może być dobrym menadżerem. Uważano, że tak, że jeżeli studia są tak długotrwałe i tak kosztowne, jakie są, żeby później być menadżerem, to to było jakby niemożliwe. Teraz okazuje się, że tak. Kształci się, można powiedzieć, pracowników cywilnych w służbie zdrowia, którzy są y, menadżerami. To samo w nauce. Y, Kanclerzami szkół wyższych są najczęściej nie naukowcy, to są magistrowie <laughs> najczęściej lub inżynierowie, którzy mają doświadczenie właśnie w tej, w tej działalności. I coraz częściej jest, że wydaje mi się, że minął, minęły już te lata, że rektorem czy kanclerzem musiał być profesor. Może być magister, aby był dobry. Ustawa w pewnym sensie nakazuje, jeżeli ma prowadzić działalność gospodarczą, jednostka naukowa, jaką jest Instytut Badawczy, ma obowiązek utworzyć spółkę, podmiot gospodarczy, który by te działania wdrażał w praktyce. I to tak się to czyni, bo właśnie Zakład Doświadczalny w Międzylesie Kłodzkim jest takim przykładem. Mamy dwie spółki, któreśmy utworzyli, którym udziałowcami jesteśmy jedynymi, a więc mamy sto procent udziałów w tych spółkach i to są właśnie te działania, o których pan wspomniał, więc czy jednostka naukowa ma, może, czy powinna zakładać organizacje gospodarcze.